Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książki Chcę kochać moją kobietę. Tak, jest to sex story autorstwa pani Hanki V. Mody i to właśnie od niej mam tę książkę do recenzji. A jej premiera była walentynki 14 lutego 2024. Słuchajcie, ja tą powieść potraktowałam jako urywki z życia kobiety, która chciała kochać i być kochaną. Zapoczątkowuje nas opowiadaniem, które faktycznie wybrała idealnie. Kreśli w nim o tym, jak bardzo wydawało jej się, że była w szczęśliwym, <laughs> naprawdę jej się to wydawało, związku małżeńskim. Nawet obwinia się o to, że być może zbyt przyczyniła się do luksusu bycia żoną, że po prostu zapomniała o tym, że jej mężowi potrzeba też czegoś więcej. Do tych rozważań doszła w momencie, kiedy odkryła, że ją zdradzał i to jeszcze przez 8 miesięcy. Wpierw wpadła w szał, następnie pozwoliła mu uprzątnąć rzeczy z jej domu i dopiero wtedy pogrążyła się w tak zwanej żałobie. Pewnego dnia jednak ujrzała rudowłosą kobietę, z której smutek aż kipiał. Rozumiejąc to, co ona czuje, choć o nic nie pytała, podarowała jej swoje wsparcie. Następnie mamy chwilę, kiedy obie kobiety znajdują się w domu i jedna zupełnie jakby uzupełnia doznania drugiej. Możecie się domyśleć, o co tu chodzi. Autorka pisze wprost, nie nazywa części ciała wyuzdanymi słowami, tylko tak zwyczajnie, jak powiedzmy mają na imię. Pokazuje tym, że nie musi być tak jak na filmie. Nikt nie musi niczego udawać, bo dla nich liczyło się to tylko to, co tu i teraz. Następnego dnia jedynie rudy włos na jej szlafroku przypominał jej, że nie odpłynęła wtedy w sen, tylko naprawdę przeżyła coś całkowicie i w pełni nieoceniana przez nikogo. Pomiędzy tymi opowiadaniami mamy wstawione różne wiersze, które również nie są przypisane do stosunku bliskości płci, tylko opisują szczęście i doznania obecnej chwili, szczęścia każdego gdziekolwiek się podziewa i tak naprawdę z kimkolwiek by nie był. Bo wiecie, miłość nie ma imienia. Opisała też sytuację, kiedy widząc obiekt swoich westchnień, od razu coś ją ciągnęło tam, żeby po prostu spojrzeć w tą stronę i tą osobę dostrzec. I w tym samym też momencie osoba obserwowana czuła, jak przechodzi ją prąd na ciele. Wiecie, to jest opisane jako prawdziwe chemiczne przeżycie, kiedy dwa pierwiastki, wiecie, nagle się ze sobą stykają. Ciało czuje jeszcze, zanim mózg zarejestruje jakiekolwiek zdarzenie. Ale czy to źle, że kobieta może zakochać się w kobiecie? Czyż jestem Bogiem, żeby w tę sprawę ingerować? Wiecie, jeżeli taki jest czyjś wybór, no to według mnie ta sytuacja daje po prostu obydwu szczęście. No i pytanie do innych w sumie, dlaczego chcą to zniszczyć? No co kogo obchodzi? Ja tam w niczyj garnek nie zaglądam. Jest tyle rzeczy w naszym życiu, których nie wypada robić. Tyle, że niech pierwszy rzuci kamień, kto po prostu żyje bez grzechu. To jest właśnie dobre pytanie. Ogólnie cała książka mi się podobała tylko ze względu na niektóre wydarzenia opisane W jakimś czasem takim wcześniejszym, kiedy ukazane były inne osoby, nie od razu mogłam doprecyzować, o kogo konkretnie chodziło, kogo dotyczyła w tym momencie powieść. Później jednak uznałam, że być może właśnie to z tego chaosu wygląda na mniej wyuzdaną, bo wiecie, no nie ma takich codzienności rzeczy, tylko te najważniejsze dotyczące właśnie miłości, może bardziej cielesnej, choć czasami i psychicznej również. Wydaje mi się, że jest doskonała, żeby od mowy ciała zrozumieć, dlaczego istnieją związki tej samej płci. Nie od strony psychologicznej, że ty jesteś upośledzony, ty jesteś taki, siaki czy owaki. Nie, nie ma czegoś takiego. Ciało również nam sugeruje, że ciągnie nas do kogoś. To bardzo dobrze autorka tutaj dopisała. Jeżeli macie ochotę przeczytać ten wątek, dowiedzieć się, jak to wygląda od sfery ciała, a nie tylko tego, jak ktoś na innej podstawie nas po prostu ocenia, to po prostu zachęcam do lektury, bo myślę, że warto ją przeczytać i warto zobaczyć, że czasami dla niektórych ludzi najważniejsze są w życiu właśnie chwile, bo dzięki nim czują, że żyją. Także według mnie książka warta uznania, warta przeczytania. Oczywiście, jeżeli lubicie takie tematy. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.